Zajrzałem dzisiaj do uszaków. Mam parkę. Uszaki siwe. To jest samczyk. Tutaj mamy samiczkę. Dorosła para ptaków. No samiec jednak, jak teraz spoglądam, jest znacznie, znacznie większy. No i powiem wam, że jak miałem wcześniej uszaki, bo miałem przed nimi yy, parkę, no to były zupełnie inne, były takie bardzo spokojne. To znaczy tu mówię głównie o samcu, dlatego że samiczka, jak to samiczka jest bardzo spokojna, natomiast ten samiec to, tak powiem szczerze, nie powiem, że jest agresywny może, bo na pewno nas nie atakuje, natomiast jest taki no charakterny, potrafi się, potrafi się postawić yy, każdego wieczora. Zaganiamy je tutaj do kurnika, nie zostawiamy ich tu w wolierce, dlatego że no nie jest ta wolierka tak zabezpieczona, żeby mogły sobie w niej nocować. Nie mamy tutaj żadnych fundamentów, tu jedynie yy, taki beton leży. Yy, tam jak widzicie również jest tylko kantóweczka taka, natomiast tam wcale, także tutaj jak byle jaki drapieżnik jakby chciał się przedostać, nie ma żadnego problemu. Znalazłby się nam tutaj bardzo szybko, no i na pewno by nam te uszaki załatwił, dlatego zaganiamy i tak jak wspomniałem, ilekroć go zaganiamy wieczorem, to tak się potrafi postawić i nastroszyć, stanąć w miejscu, spojrzeć w oczy i człowiek tak się zastanawia, czy czasem, czasem nam nie wskoczy na głowę. No tak się jeszcze nie zdarzyło, nie doszło do tego, ale obawy jednak są. Tego samca żeśmy kupili w zeszłym roku, w maju. Wtedy pamiętam, że nam padł nasz samiec właśnie na wiosnę i nie mieliśmy do naszych samiczek wówczas żadnego samczyka. No i żeśmy tego kupili. Wtedy pamiętam, że gość mówił, że jest dwuletni. <clears throat> To mam nadzieję, że teraz ma ten trzeci rok, także jest bardzo młody samiec. Na pewno samiec się sprawdził w tym roku, bo w zeszłym roku, jak żeśmy go kupili, wcale się nie interesował samiczkami naszymi. Ja wówczas miałem dwie albo nawet trzy samiczki. I to były samiczki wszystko siostry z poprzedniego właśnie samca, bo wówczas samiczkę też sprzedałem i zostawiłem sobie wtedy właśnie dwie albo trzy samiczki od tego uszaczka, od tamtej właśnie parki. Jedną z nich mamy. Nie pamiętam, czy co się z tamtymi stało. Najprawdopodobniej żeśmy sprzedali, czy żeśmy się wymienili na jakieś inne ptaki, bo nie pamiętam. Paść na pewno nam żadna nie padła. To najprawdopodobniej były jeszcze w zeszłym roku sprzedane, a może dlatego, że jak nam padł samiec, więc tak troszeczkę się obawiałem, czy jest sens to trzymać.
I dopiero jak kupiłem samca, to ta samiczka z nim została. No w tym roku samiec się spisał. Yy, wszystkie jajka, które samiczka zniosła, były zalężone, co bardzo cieszyło. Natomiast nie mogę tu się pochwalić z kolei jakimiś takimi udanymi lęgami, dlatego że teraz jak się spojrzy, już mamy listopad, koniec niemalże miesiąca, więc no, człowiek ma takie inne spojrzenie i mamy tylko jednego uszaczka z tej pary. Także no niby tyle jajek było, zalężone, jak wspomniałem, wszystkie, natomiast jeden, jedną sztukę, no mamy ją, ona siedzi teraz z bażantami. W innej wolierce mamy tam bażanty właśnie i złociste, i srebrzyste jeszcze, też z naszej hodowli, i on tam wśród nich dorasta. No daleko mu jeszcze do takich ładnych piór, takich gładziutkich, bo te są gładkie, on jest taki nastroszony. Jak to właśnie młody uszek, pamiętam kiedyś też takie miałem, to piórka sterczące, takie każde w inną stronę niemalże, jak taki rozczochrany, prosto ze snu. Dużo jeszcze ma białych tych piórek takich, które oczywiście później one wypadają, prze-, zmienią się właśnie już w takie, jak tutaj szare, można powiedzieć, wpadające w taki granat. No, tylko jeszcze mu daleko, daleko do tego. Myślę, że bliżej wiosny to już tak osiągnie taki etap, że będzie powiedzmy bardziej gładki, mniej nastroszony. Natomiast teraz to takie brzydkie kaczątko, że się wyrażę. No ten samiec jest potężny. Pamiętam tamtego samca, co mieliśmy. Absolutnie nie był tak duży jak ten, więc no samiec dorodny. Szkoda, że nie stoją obok siebie, bo można byłoby to porównać, ale nawet i teraz, o, jak przesunąłem tylko obraz, to już widać, że znacznie, znacznie mniejsza jest samiczka. A mam nadzieję, że ta zima troszkę przeleci w miarę szybko i no będziemy czekać na kolejne lęgi. Zobaczymy. No, w tym roku, jak wspomniałem, bardzo, bardzo mizernie. Chodzi o to, że one nam się wylęgły, te młode uszaczki, tylko one w pierwszym tygodniu wszystkie nam zdychały. Wyjątkowo w ogóle w tym roku nam bażanty zdychały. Nie wiem czemu, tak się nigdy nie działo. Bażanty były bardzo odporne. Moment rosły, natomiast w tym roku, co mnie dziwi, bo na przykład miałem sebrytki, dużo sebrytek, młodych kurczaczków. Im się nic nie działo, może dwa im padły dosłownie przez cały sezon. Natomiast bażantów chyba najwięcej to srebrzystych, mnóstwo. Każdego dnia praktycznie żeśmy z pudełeczka wyciągali jakieś zwłoki. Także mam nadzieję, że przyszły rok będzie dużo lepszy dla tych bażantów i że będę mógł się pochwalić młodymi bażancikami.
A tu właśnie ten młody uszak, o, który tyle, o którym tyle czasu mówiłem. Jedna sztuka. Nie mam pojęcia, czy to będzie samiec, czy to będzie samiczka. Nic jeszcze po nim nie widać. Wiem, że właśnie patrzy się na ostrogi. Wcześniej w ten sposób właśnie rozpoznawałem młode u siebie i powiem szczerze, że nawet udało mi się trafnie pozgadywać, także to będzie potem, jak one troszeczkę podrosną, będzie to bardziej widoczne. Wówczas tak jakby można byłoby powiedzieć, no w dziewięćdziesięciu powiedzmy procentach damy radę rozpoznać, czy to samiec, czy samiczka. Tak teraz malutki jeszcze. Ma co prawda, on jest tak myślę z czerwca, czyli będzie miał już no, pięć miesięcy, czyli powiedzmy, że dużo. Tutaj widać, bo właśnie to jest ta woliera, o której wspominałem, że tu trzymam wszystkie właśnie te młode yy, swoje bażanty, czyli tu są i srebrzyste, i złociste. Jeszcze mam ich tutaj kilka sztuk, osiem czy dziewięć, pewny już nie, nie jestem, nie pamiętam dokładnie. A tu właśnie jeszcze jedna rzecz, to tak się zastanawiałem. To najprawdopodobniej będzie diamentowy. Myślałem, że mi się żaden z nich nie urodził, że nie miałem. Wcześniej jajka, które zaznaczałem jako diamentowe, nic mi się nie lęgło, były wszystkie niezapłodnione, a później już potem tych jajek jak gdyby nie pisałem, nie znaczyłem i kto wie, czy właśnie pod koniec tych lęgów samczyk nie zapłodnił nam samiczki i nie mamy jednego. No zupełnie inaczej wygląda aniżeli tu, proszę bardzo, widać wyraźnie, zwłaszcza teraz złocistego. Zupełnie inne kolory. Kolory ma, tu ma białe te podbrzusze, nie takie brązowe. I wydaje mi się, że to będzie jednak właśnie diamentowe. Diamentowe mam w wolierce obok. No tu mamy srebrzyste. No srebrzyste, jeśli chodzi o rozpoznanie płci, to nie są aż takie trudne. Oczywiście muszą troszeczkę podrosnąć, bo wiadomo, jak są młode, to one są takie właśnie brązowe. Natomiast później już zaczynają, no tak mówię, siwieć, bo takimi się zaczynają tu od podbrzusza robić właśnie jasne piórka. Tu zaraz pierś, pod szyją i w ten sposób nam się tak wybarwiają właśnie na jasno. Samiczka natomiast będzie cały czas brązowa, więc jak troszeczkę podrosną, to łatwiej widać. Jeszcze wracając właśnie do niego, bo on ma takie nóżki właśnie takie szare, siwe, a złocisty mają te takie żółte nogi, to wyraźnie widać. Zresztą no, teraz wyraźnie widać, jak stoją obok siebie, że się różnią. A tu prawdopodobnie z tych Złocisty to już będzie samczyk. No nie ma ogona. Ogon gdzieś stracił, całkowicie wygubił, ale już mu się tutaj cała ta twarz, że tak się wyrażę, robi już taka czerwonawa. Ale mówię o uszaczku, a przeskoczyłem na inne bażanty. Ten uszaczek taki, powiem szczerze, jest spokojny. Podchodzi do nas. Jak przynosimy właśnie im tutaj, no tak jak widać, jabłka, czy jakąś tam kapustę, czy coś tam. Tu jeszcze mieliśmy nawet i dynię. To zawsze podlatuje pierwszy i pcha się do ręki, więc taki nie jest jakby dziki, spokojny ptaszek. No zobaczymy, jak będzie później. Ja wcześniej wspominałem właśnie o tym samcu, który był u nas, był spokojny, spokojny, natomiast już ojciec tego jest zupełnie inny. No mam nadzieję, że będzie to samiczka. Wiadomo, samiczka. I tak sobie bym nie zostawił oczywiście, ale wiadomo, że samiczkę jest po prostu łatwiej sprzedać, więc stąd by mnie to cieszyło. No cóż, uciekam z wolierki. Myślę, że przy okazji uszaka pokazałem tu inne bażanty, które tu jeszcze u siebie mamy. No myślę, że do wiosny wszystko się już pięknie wybarwi, już będzie wiadomo, gdzie co jest. Na razie to tak jeszcze z tymi złotymi nieraz mnie pytają o park i tak powiem szczerze, ciężko jest mi powiedzieć, ciężko jest mi tutaj zgadywać. No to, to myślę, że to samiczka już na pewno będzie. Zresztą tu już będzie chyba widać nawet po oku przede wszystkim. Już to oko jest ciemne. Także wiadomo, że to będzie samiczka.